Czemu te kaczki? Jedne są brązowe, a jedne czarne. To dwa gatunki są?
To jest taka mieszanka, wiesz. To taka mieszanka jest. No. Jedne są, bracie, olbrzymy te kaczory, te duże, piękne, to młode kaczki, bo to tegoroczne są. Tegoroczne są, wiesz, tego. Bardzo duże rosną te kaczki, bracie, widzisz?
Ale one się tutaj wylęgły.
Tak, oni tutaj się wylęgły, tak, widzisz, no.
A to chyba przy kaczkach nie ma dużo roboty, nie?
Przy kaczkach? Kurde, jest roboty, sprzątania, tam dać jedzenia.
Ale tak jako to one jedzą, widzę, same trawę.
No i trawę jedzą, wszystko, co im dasz, przeważnie owca im daje, kurczę, owiec im sypę. Dzień, stop, owiec jedzą, bez przerwy owiec jedzą, znaczy idą na trawę, no i pojedzą trawy, pojedzą to, i co? Chodzą się gdzie chcą, jedzą co chcą, także nic im nie brakuje.
Ale nie latają. Ale widzę, skrzydła mają chyba obcięte, czy nie?
No tak, bo fruwają. No skrzydła są obcięte, bo kurczę, szłyby i szłyby i szłyby. Nie wiadomo kiedy by wróciły. To na dach, to na to, to na to, wiesz, o.
A latały?
No pewno, że te mniejsze, bo te duże to nie da rady, ale te mniejsze takie o, te o, to są późniejsze i wcześniejsze kaczki.
Bo widzę, że...
No to te tak latały. No to trzeba było obciąć skrzydeła, to siedzieli spokojnie i już. Chodzą, już nie latają. No. A tak to ci fru na dach, fru tam, tam, tam.
Aż na dach?
No a jak ci pofrunie i co to idzie, ja cię, no. A tak to idzie, żre, naje się, siądzie i już.
Ja my...
No. Je i sra, je i sra. <laughs> Co widzisz?
Panie Kazimierzu, dawno nie byliśmy u królików.
No dawno.
Codziennie pan do nich zagląda?
Codziennie, no muszę codziennie dać im jeść.
A co to taki mały z dużym siedzi? Kto to jest?
A to jest malutki, bo nie mam gdzie odsadzić, to mały jest z tym, no. Nie mam gdzie odsadzić, dopiero wiesz, odsadzę jak tego, o, no widzisz, o.
Tu dwa samce?
Nie, samice, samice, młode samice, nie mam gdzie to tam po dwa kładę, rozumiesz, po to i już jak na razie, no.
Nie, więcej, nie. Tutaj mało ktoś zjadł.
No to ona to nie daje, on nie daje tak. Ja nie daje.
A najwięcej które jedzą? Małe czy duże?
Małe jedzą, a te to tam raz dziennie daje. O, patrz, jak mają, to nie daje, nie?
To małe są żarłoki, tak? Ale ten jaki ładny.
Tak, to no, to jest sam młody.
Co to za królik? Ale olbrzymi jest.
No, to jest piękny królik, no.
Ten takiego dużego jeszcze nie widziałem pana.
Jak to jest, o, widzisz.
Ale jak jest żywy, jak to pan mówi, aktywny.
No. Aktywny jest, wiecie, tutaj to młody, tu młode są. Młode, dużo młodych mam, rozumiesz, bardzo dużo młodych. Starych to mam bardzo mało. Zobaczcie, bo co posprzedawałem, po to, że jest, to nie zostanie, o ta jest samica, to puści się ją. Kotna jest, widzisz, no, o, widzisz. Mają, to daje. Jak nie mają, to nie daje. O. Proszę, jak je? Widzisz, o. Chodź.
Dostają, macie, piękne króle. Tutaj też mają, nie dostaną.
Piękny król.
Co?
To jest piękny król.
Tak, to jest kociucha, o!
O, kot zabójczy.
No człowieku, to jest macie kociucha. No. No widzisz. I starczy im, kurde, co tam, człowiek. No, takie to jest życie nasze, no ci powiem, kurde, no.
Każdy gromadzi i już.
No i co? Myślisz, ja tu gromadzę, gromadzę, to do grobu zabierzesz? Człowieku, zostawisz to, nie będziesz wiedział kiedy, a pierdolniesz w kalendarz, nie będziesz wiedział kiedy nawet. Dzisiaj żyjesz, jutro cię nie ma. I co? Praca i praca i praca i praca. Za pieniądzem gonisz, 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 bez pieniędzy nie ma życia, no.
No tak już świat poukładali.
No, jak nie masz pieniędzy, to nic nie kupisz, nic ci nie da. No musisz mieć grosza takiego, rozumiesz, żebyś coś tego.
No tak.
No widzisz, tak to te opłaty zrobić, to kto kupi zrobić.
Opłaty trzeba zrobić. Jedzenie trzeba, rachunki popłacić.
Tak, rachunki popłacisz, pójdziesz coś kupić, bacie, wyjmiesz stuwenkę, guzik kupisz i stuwenki nie ma. No, a za stuwenkę to trzeba trochę popracować, żeby coś za coś kupić, nie?
Za to.
No nie jest tak, żeby, o, wiecie, jak kiedyś było kosztowało tam ileś tam parę groszy bułka, czy to, a dzisiaj to kurczę chleb kosztuje nawet i nie wiem ile, ale 4 złote czy 5 złote, no.
Tak.
No bój się ty Boga, no to wiadomo, no. No, a pensja i nic się nie podwyższa. Jaka była, taki jest. No i co? I z czego to chodzi? Opłaty zrobisz, wszystko zrobisz, to dzięki Bogu, że jeszcze zdrowie dopisuje. A jakby zdrowie nie dopisywało, toż na leki byś wydał, rozumiesz, drugie tyle. I by brakło wreszcie.
Tak.
No tak, leki są drogie, ale dzięki Bogu odpukać, Kazimierz się trzyma jak się trzyma, że leków żadnych nie bierze, także jest na razie miodzio.
No są ludzie, co pół emerytury na leki wydają.
No tak, no to mówię, że pół emerytury idzie na leki, jak jest człowiek chorowity. I co mi z tych pieniędzy, jak ja muszę wziąć, wpierdzielić na leki, rozumiesz? Nic, nic ciekawego, nic ciekawego. Chorowity człowiek to już koniec. Amen. I się leczyć, czy tam co, kupisz to, kupisz to, opłaty i brakuje.
Mhm.
Albo na krechę trzeba wziąć, albo trzeba czekać. No. Albo trzeba umierać, jakby trzeba wybierać. <laughs> Tak jest, no. A tylko mówię zdrowie. A zdrowie kto szanować? Zdrowie najważniejsze jest i lepiej jak ktoś może, to niech szanuje zdrowie. Bo bez zdrowia to człowiek niczym. No. A tak, a aktywny człowiek chodzi, tak, nie obchodzi go, leki nie, nic, nie owego, choroby nie myśli, nie, nic.
No i jest niezależny też, nie?
To niezależny jest od niczego, od tego.
Od innych ludzi, bo tak
Nie, tak jest, tak jest, tak jest, no. A tak to, nie daj Boże, ja nikomu, żadnemu gorszemu wrogowi nie życzę, rozumiesz, żadnej choroby czy tam jak. Broń Boże, jestem przeciwny tego, bo on żył i 100 lat ileś. Ale niech będzie jaki gorszy wróg, ale jemu nie, nikomu nie życzę. Choroby i tak dalej. Tak?
w końcu Dwa dni padało, w końcu trochę się pokazało niebieskiego nieba ładnego.
No będzie, no, ale tak będzie kapryśna, bo tak i tak będzie, no ale dobrze jaka jest, taka jest, nie? Bo teraz deszcz jest potrzebny też, bo przecież siewy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to jest potrzebne, bo w ziemi jest sucho, widziałeś.
Jest.
Kopiesz, jest sucho i brakuje tego deszczu i brakuje, no. Dopiero będzie, ale będzie w październiku czy tam kiedyś, ale to już pozamiatane. No, także widzisz.
Ładne, błękitne niebo się pokazało.
No tak, no tak, no.
Chociaż w jednym miejscu.
No. I dlatego mówię.
Bo nad nami jeszcze czarne chmury.
No tak jest, no widzisz, no. I także widzisz, powiem ci szczerze, że kurczę mać, tutaj jak człowiek ma coś, choć na emeryturze jest, jak ma coś zrobić, to żeby był cały czas człowiek w ruchu, w ruchu, w ruchu, w ruchu. Tu boli, tam boli, tam boli, na to się nie patrzy. Nie patrzy na to, że człowieka coś boli i tak dalej. Poszedł, zrobił i bez przerwy w ruchu jest. To będzie, zapomnij o tym bólu, zapomnij o tym wszystkim. Jest miodzio. <laughs> No tak!
No tak.
No, to.
To chyba na kombajnie jest wszystko człowiek zapomnie.
No na kombajnie to trzeba dobrze myśleć. To jest tak, że człowiek głowa pracuje, żeby kamienia nie złapać, żeby piachu nie złapać. Zależy jak się kosi, a to jak maszyna chodzi, jak to, żeby go nie zapchać, żeby to, no to wiesz, no bez przerwy wiesz, nie można tak sobie o jechać, bo jechać. A to trzeba też myśleć i patrzeć, co się kosi, jak się kosi, tak?
Mhm.
No widziałeś jak kosiłem to. Kamień na kamieniu, kamień, człowiek chce nisko, bo ten owiec malutki jest, jak najniżej, bo wiadomo, trzeba kłosa złapać i tak dalej, a tu bum, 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 <laughs> to kamień.
Oj. A tam tych kamieni to było.
<laughs> A tam kamienie było w brud.
Ale to wina tego, że nie pozbierał.
No oczywiście, no co, no tak, no ale jakoś pomału, pomału, pomału i było okej, no.
No takie głazy. Bo tam było strasznie dużo.
No. No jakoś pomału omijałem, zamijałem, jak się było, to nie nagarniałem tych kamieni, tylko wyrzucałem ich.
Mhm.
No i dobrze chłopu skosiłem i zadowolony jest, i jecie pięknie. Kazimierzu, jestem bardzo zadowolony, mówi, z tego koszenia, Jezu kochany, mówi, bo bym nigdy nie wykosił tego, kurczę, mać. A to malutkie, trzeba to nisko opuścić i tak dalej, bo to kurczę wieje. No ale dobrze było, no. Jęczmień też mu wykosiłem po samej ziemi. Po samej taki miał jęczmień, bracie, na samej ziemi. No ci mówię, tak jak na stole wykosiłem, no.
Taki malutki był.
Takie malutkie był, ziela dużo miał, kurczę mać, pomału, pomału, ale pomału, pomału, pomału i wykosił.
A.
Zadowolony też jest, mówi, no. A ktoś by mu to wykosił, powiedz. No on nie dał rady, a nikt by się nie podjął, bo szkoda było, bo tam były góry, pagóry i tak dalej, no trzeba dobrze uważać, trzeba tego, no ale pomału się wykosiło i już koniec. No i na ten rok koniec żniw. No. Czekać na drugi rok.
Tak jest.
Co będzie na drugim roku? Dopiero. <laughs> Tak będzie, no zobaczymy.